Cześć, dzisiaj dosyć ciekawy temat. Mianowicie chciałem Wam pokazać narzędzia, jakie sobie wybrałem do mojego garażu, do warsztatu takiego domowego, tak jak widzieliście na poprzednich filmach, coś tu czasem sobie dłubię. No jeszcze nie rozkręciłem się z tym kanałem, ale pokażę Wam, na co ja postawiłem z takich budżetowych narzędzi i od razu mówię, że nie żałuję, także zapraszam na film. Zaczynamy. No i mamy to, tak jak widzicie, postawiłem na narzędzia Erbauera. Zaraz Wam powiem dlaczego. Mam też Flexa, tak, Boscha zielonego, mam też Skilla, Macalister, jakaś tam opalarka. Przypadkowo co prawda tu leży, ale jest też miernik Unit T, bardzo fajny, bardzo budżetowy. No i też jakiś Parkside się znajdzie, tu mam taką jakąś, nie wiem jak to się nazywa nawet, ale takiego małego, małą taką szlifiereczkę, tak. Dobra, o co chodzi z tym Erbauerem? No tak jak większość z Was pewnie się zastanawiałem <clears throat> dosyć długo, jakie narzędzia sobie wybrać do takiego garażu mojego. One wszystkie już mają, no przynajmniej ze 4 lata, więc to było jeszcze przed takimi remontami, które planowałem i tak dalej. Musiałem sobie coś tutaj dokupić, żeby móc podziałać. No i zastanawiałem się nad tym Parkside'em, nad jakimiś Erbauerami, nad jakimś Macalisterem, no różne, różne tam są na tych forach i tak dalej. Szukałem informacji, no i stwierdziłem, że też nagram dla Was taki filmik, dlaczego na tego Erbauera postawiłem. Pierwsza rzecz, myślałem na temat Parkside'a i Erbauera. No już, tak jak mówię, to już było z 5 lat temu, ale z tego co pamiętam, no troszkę tak, nie wiem, czy się tam ze mną zgodzicie, czy nie, ale poszedłem trochę pod prąd i zdecydowałem, że kupię trochę droższe. Po prostu Parkside by trochę wygrywał ceną, natomiast trochę mnie odstraszało to, że on jest jednak dostępny w każdym Lidlu i tak dalej. No niby dobrze, tak, bo wiem, że chwalą ludzie ten serwis ich. Natomiast trochę wydawało mi się za tanie, nawet tak powiem brzydko, te narzędzia. Chcę to po prostu, żeby te narzędzia coś pracowały, tak, żeby one były trwałe. Wiem, że Erbauer to też nie jest mistrzostwo świata, ale już kosztował troszkę więcej. <clears throat> I wziąłem tego Erbauera. Jeszcze nie pamiętam dokładnie, jak to było z tymi narzędziami 18-woltowymi. Nie pamiętam, czy Parkside je miał, być może to też była jedna z przyczyn, dla których nie wziąłem Parkside'a, bo zależało mi na tym, żeby miały 18 V. Na to patrzcie na pewno, tak? Nieważne, czy to jest jakiś warsztat profesjonalny, czy nie. Jak chcecie, żeby to jakoś reprezentowało coś sobą, to musi mieć 18 albo 20 V. Skill doszedł później. Skilla to odkryłem dopiero po jakimś czasie, bo zacząłem szukać jakichś alternatywnych baterii do tych moich narzędzi Erbauera. I okazało się, że Skill to jest tak naprawdę ta sama fabryka, te same narzędzia dokładnie. Część tych narzędzi ze Skilla nie jest dostępnych w Erbauerze i na odwrót, natomiast to jest jakby taka No, marka jakaś córka, tak? Generalnie jak sobie zobaczycie, to one są praktycznie identyczne, te baterie, te wkłady wszystkie. Jakość też naprawdę jest identyczna. To za chwilę opowiem o tej jakości, ale widać, że to jest po prostu z jednej fabryki. No i okazało się generalnie, że te baterie i Erbauera, i Skila, one są i wyglądają tak samo. I no oczywiście ja tam 100% dowodów nie mam, ale uważam, że to jest to samo. Tu jest marketing, dlatego mnie to na początku zmyliło, bo jest 20 V max, natomiast tu jest 18 V, natomiast jak sobie obrócicie już z tej strony, już z tej strony, no to tu już widać ewidentnie, że 18 V i 18 V. No i tak naprawdę różnica jest tylko taka, że trzeba ciachnąć te takie tutaj ograniczniki w jednej baterii i w drugiej baterii, żeby móc je zamiennie stosować, tak? Poza tym są identyczne. Także one pasują i do Skilla, i do tego <clears throat> Erbauera. <clears throat> Zastanawiałem się długo też, oczywiście, jak każdy pewnie, czy wszystko w bateriach, czy tą piłę nie lepiej na przewodową sobie kupić i tak dalej. No, poszedłem w to, bo mnie to zawsze akurat, jak coś robię, to potrzebuję szybko po prostu wziąć i uciąć. Ja nie robię kilometrów jakichś cięć, bo to nie jest tartak, tylko potrzebuję coś przyciąć, kawałek deski, no to chciałem, żeby to było mobilne. Te przewody jednak denerwują w trakcie pracy, więc wziąłem sobie, już postawiłem na tę baterię i kupiłem tą piłę. Bardzo jestem z niej zadowolony, dobrze, że ją kupiłem, bo naprawdę kupę roboty zrobiła dla mnie, takiej drobnej roboty, tak? To nie jest jakaś, jak mówię, nie jest kilometr cięcia, ale takiej roboty, która przyjemnie się to po prostu ta robota idzie wtedy, tak? Tu masz coś do przycięcia, to ciachniesz i nie przejmujesz. Wiecie, o co chodzi, tak? No to może o każdym trochę opowiem. Ta piła, ona tutaj ma laser. Ona nie jest mistrzem mocy. Nie jest mistrzem mocy, jest regulowana oczywiście góra, dół, boki, kąty, można tak, no ale to sobie poszukacie w internecie, nie o to mi chodzi, żeby tu pokazywać wszystkie funkcje. Natomiast ta piła nie jest mistrzem mocy, trzeba, jeśli tniecie coś grubszego, to na pewno trzeba dobrać odpowiednią tarczę, cieniutką. Ale z drugiej strony ja tą piłą zrobiłem wszystkie tutaj płyty ciąłem na ten garaż warstwowy. Są takie tarcze odpowiednie do tych sandwichowych płyt, one są, wiecie, metal, metal i w środku piana, więc na przykład w budowie garażu mi bardzo pomogła, bez niej bym sobie raczej nie dał rady, flexem tego się nie tnie, bo to potem farba odpryskuje i tak dalej. Więc jak najbardziej jestem zadowolony. Ten laser trochę oszukuje tutaj, bo on trochę krzywo idzie, ale można go by było poprawić, nie chciałbym się tego robić. Poza tym chodzi cały czas, ma już, nie wiem, czy mówiłem, około 5 lat te narzędzia mają, więc mogę śmiało o nich mówić. Uważam, że takie właśnie recenzje po 5 latach, po 3 latach użytkowania, one są najbardziej wiarygodne i najbardziej Takich szukam sam w internecie, więc takie Wam chciałem opowiedzieć. Dobra, zakrętarka. No zakrętarkę bardzo dużo używałem przy skręcaniu na przykład wiaty jakieś, tak? No nie ma nic lepszego niż zakrętarka z udarem mocna. To jest ta taka mocniejsza, bo tam jest trzy rodzaje są chyba. Ja nie wziąłem tej najsłabszej, wziąłem tą środkową, jeszcze jest chyba mocniejsza ciutkę. No to w takich belkach 14 na 14 ciesielskie, takie długie wkręty bez problemu dobija. Idzie jak w masło. Tak tym zwykłą wkrętarką, taką wiertarką wkrętarką nie zrobicie tego samego, tak? Lampka była przy okazji, bo do zestawu chyba z tym, no to była za jakieś grosze dodana, ale jestem w szoku, jaka ona jest po prostu dzielna. Nie dość, że jest wytrzymała na wszystko, bo już leciała z niejednego miejsca, to jest leciutka i magnesy ma, także też często korzystam, jak coś naprawiam w samochodzie na przykład. No i ma tego power LEDa, który wadą jest niego taki, że ma wąski snop światła, ale kurczę wali tak po oknach, że do sąsiada można świecić <clears throat> na kilometry, więc ona tu na pewno w domu długo będzie. No i wkrętarka, no to wiadomo, taka standardowa, no jest ściorana, muszę ją przepłukać, bo tam już coś rośnie w niej. Tak jak widzicie, jedyne co to futerko troszkę już zaczyna mi ślizgać, kiedyś może go wymienię, ale jak na 5 lat to jestem w szoku, bo niektóre Milwaukee po prostu u nas w firmie są zajeżdżane dużo, dużo szybciej, wiadomo, że one tam robią codziennie, a ja tu, no może to źle porównałem, ale miałem nieraz tego Milwaukee'ego, mamy w pracy. To wcale nie, jak go weźmiesz do ręki, to nie jest bardziej solidny niż ten Erbauer. Macalister to tak przypadkowo, wiecie, bo to jest jakaś opalarka, ale ta akurat jest w porządku bardzo. No i ten skill, ten multitool, no to multitool to jest takie coś, no, bardzo takie niezastąpione urządzenie, no bo gdzieś macie jakieś słabe dojście, to musicie sobie poradzić i trzeba kawałek blachy gdzieś wyciąć jakiegoś drzewulca, no to zaoszczędza wam kupę czasu, jak macie takiego multitoola, tak? Ma tu regulację prędkości, też bardzo solidne narzędzie z tego skilla. Jestem w szoku, bo myślałem, że to będzie, to było tak na próbę w ogóle kupione, bo szukałem takiego najtańszego w sumie narzędzia. Może nie najtańszego, ale jednego z najtańszych, którego nie mam, o tak powiem, żeby kupić sobie na próbę. No i wziąłem tego skilla, jestem zadowolony. Tak jak mówię, te bateryjki pasują. Jeśli chodzi o skilla, to mam jeszcze fajną rzecz, bo kupiłem w tamtym roku kosiarkę taką na baterię bezprzewodową do trawy, bo mały ogródek, tak? I tam są baterie 2 razy 6 Ah. I też bardzo fajny sprzęt i naprawdę robi robotę, bez żadnych kabli, bez żadnego hałasu. Co prawda ona jest lekka i nie za dużo bierze, ale właśnie o to chodziło, żeby też starsze osoby mogły nią na przykład pokosić i tak dalej, nie? No, także tak to u mnie wygląda. Troszkę nad tym myślałem kiedyś. Mam nadzieję, że coś tam może ktoś skorzysta, może ktoś sobie kupi tego Erbauera, może nie, nie wiem, ja tam nie namawiam.
Nie reklamuję, <clears throat> ale są ok. Zrobił robotę naprawdę. Jeśli chodzi o Flexa, no to ja jestem zdania, że akurat kątówka powinna być raczej no, na przewodowa, tak? Bo tej mocy dużo, dużo przekazuje i dużo lepiej na ten materiał i to się dużo lepiej po prostu sprawuje. Tak, ja mam też Milwaukee'ego tą kątóweczkę w pracy i no, niby jest w porządku, tak, ale ta bateria raz, że waży, a dwa, że czuć, że to nie ma tej mocy takiej jak te sieciowe narzędzia, także tu zostałem przy tym Boschu, zwłaszcza że taki Bosch, no to ten jakiś PWS 700, jakaś taka zielona seria. Zwłaszcza, że ten Bosch, no to kosztuje ułamek, tak, ułamek ceny, bo tu za 200 czy 300 zł kupicie takie narzędzie, on jest z tym wolnym startem, czy jak to się mówi, że on nie szarpie tak na początku. No i to do domu w zupełności wystarcza, tak, ja bramę tam ciąłem, spawałem barierki, robiłem jakieś inne rzeczy, <clears throat> także tak to wygląda. No, zapraszam jeszcze, niedługo wrzucę filmik na temat budowy tego garażu, bo bardzo dużo było pytań. Ja sobie zrobiłem, zdecydowałem, że zrobię dla Was cały ten projekt po prostu krok po kroku, od płyty, od tego kanału, wymiary wszystkie, tak. Każdy wymiar będzie, tą ramę zamodelowałem od samego początku, zrobiłem ją trochę po swojemu, żeby nie było i poprawiłem trochę w niektórych miejscach, żeby było łatwiejsza do zrobienia. Każda płyta, każda obróbka, wszystko jest w tym projekcie. Zmobilizowałem się, zrobiłem ten projekt, bo stwierdziłem, że no, to może być taki fajna rzecz, że się Wam przyda. I wrzucę to na jakieś Allegro czy coś, za jakieś grosze będzie to do kupienia. Jakby ktoś chciał taki garaż sobie zrobić, to będzie miał każdą obróbkę rozpisaną, każdą belkę, można sobie to samemu część pospawać, część zlecić i tak dalej, ale to osobny filmik na ten temat jeszcze nagram. A na razie co? Tu mam jeszcze tego Milwaukee'ego, ale to jest taki klucz, bardzo ciekawy. To jest do firmy, odebrałem akurat w tamtym tygodniu i nakręcę jeszcze filmik na jego temat, ale to będzie osobny film, zachęcam, bo bardzo fajne narzędzie i takie nietypowe, to Wam pokażę, o co chodzi. Natomiast na temat tych takich tańszych rzeczy, które ja używałem, które mam, które mi się spisują, no to takie podstawy, tak, to nie ma żadnego. To już chyba wszystko. Mówcie, jak tam u Was, czy byście się zdecydowali, kto ma Bauera, kto ma Skilla, kto ma jakiegoś Parkside'a. No i pomagajmy sobie tak, jak ktoś szuka, to pewnie jakąś tam informację dla siebie wyciągnie. Dzięki za oglądanie, dawajcie łapę w górę, bo im więcej tych łap, no to będę wrzucał. Jak nie będzie tej odpowiedzi od Was, no to nie będzie mi się pewnie chciało, wiecie jak to jest, nie? Każdy ma jakieś swoje tematy. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczyska, hej!
No i zapomniałem jeszcze o takiej babci. Ona ma już z 10 lat. Może nie jest babcia, no ale to jest porządny szpej, taki profesjonalny już. Młotowiertarka z udarem. No remonty czy coś takiego, no to nie do podrobienia. To jest po prostu potęga, ten udar tutaj jest, nie ma porównania z żadnymi tam narzędziami 20-woltowymi czy 18, nie ma szans. To jest taki już półprofesjonalny, czy tam, tak jak mówię, jak ktoś potrzebuje jakichś do remontów czy coś, to tym naprawdę nie ma różnicy, znaczy jest ogromna różnica, tak? W żelbetonie czy coś, jakby nawet pożyczałem tą wiertarkę gdzieś tam do pracy, kiedyś jakieś tam potrzebowali jakieś robić ileś tych otworów w żelbetonie, no to to jest po prostu potęga taka Hilti. Jeśli ktoś będzie szukał to czegoś podobnego, to polecam to, bo to warte jest naprawdę pieniędzy. Nie wiem, ile to teraz kosztuje, ale ona tania już 10 lat temu nie była, pewnie ponad 1000 zł kosztowała na pewno, a teraz to nie wiem, czy w ogóle takie robią. Pewnie robią jeszcze, albo gdzieś można kupić używane. Dobra, to wszystko. Dzięki jeszcze raz.